Chcesz rozpocząć naukę języka duńskiego, ale zupełnie nie wiesz, jak się za to zabrać? Pozwól, że Ci pomogę. Po pierwsze, alfabet. Opanowanie alfabetu to pierwszy krok w nauce każdego języka, szczególnie takiego jak duński, który potrafi przysporzyć wiele problemów z wymową. Pierwszym krokiem powinno być opanowanie duńskich samogłosek, bo już na starcie odkrywamy, że są tam aż trzy dodatkowe samogłoski nieobecne w języku polskim i polskim alfabecie. Dlatego osłuchanie się z samogłoskami i nauczenie się ich wymowy podstawowej, czyli tej wymowy z alfabetu, to pierwszy krok ku skutecznej nauce. Po drugie, podręcznik. Wiem, że nie każdy lubi pracować z podręcznikiem, dla niektórych może wydawać się to nudne, ale przynajmniej na początku, na start przyda nam się jakiś materiał, który wskaże nam drogę, który wyznaczy nam te pierwsze kroki. Najpopularniejszym wyborem w języku duńskim jest podręcznik På vej til dansk, który jest generalnie ogólnodostępny, można go znaleźć również w internecie i jest to taki bardzo przyjazny podręcznik właśnie na start, żeby się w ten język wdrożyć. Jeżeli natomiast potrzebujecie troszkę gramy, chcecie troszkę więcej poczytać na temat tego, co z czego wynika, jak to się robi, jak to się tworzy, to polecam tutaj podręcznik polski Troll jeden, który jest właśnie podręcznikiem napisanym dla Polaków i Polek uczących się duńskiego. Po trzecie, słuchanie i powtarzanie. Do znudzenia. To jest duński. Duński ma trudną wymowę, dlatego najlepszą formą nauki tej wymowy jest powtarzanie, bo nie zawsze na początku jesteśmy w stanie domyślić się, jak dane słowo należy wymówić. W podręczniku, który Wam poleciłem, nagrania skonstruowane są w taki sposób, że po każdym zdaniu zostawiona jest krótka przerwa, aby sobie to zdanie powtórzyć. I nie bójcie się bawić, nie bójcie się troszkę wygłupiać. Może niektóre rzeczy będą wydawać Wam się, no takie wiecie, troszkę głupkowate, śmiesznie brzmiące, ale właśnie warto w to iść, warto próbować naśladować to, co słyszymy. I jako czwarte, ostatnie, no to oczywiście nie mógłbym nie polecić Wam kursu. Jeżeli mieszkacie w Danii, to możecie zapisać się do jednych z duńskich sprogskoler, które oferują kursy dla osób z zagranicy. Natomiast jeżeli chcecie, żeby wasz kurs był bardziej spersonalizowany, a nie w dużej grupie, całkowicie po duńsku, gdzie nie zawsze wszystko jest jasno wytłumaczone, to polecamy Wam nasze kursy, nasze kursy indywidualne i grupowe, które zresztą startować będą teraz w styczniu. I na takim kursie przedstawimy Wam wszystko od podstaw. Pomożemy Wam z samogłoskami, pomożemy Wam z alfabetem, podamy Wam na tacy materiały i zaplanujemy Wasz kurs dla Was. Jeżeli natomiast chcecie coś bardziej spersonalizowanego, dostosowanego do Waszych potrzeb, tempa, to wtedy oferujemy kursy indywidualne.